Witam was serdecznie na kanale Horror Story, ja jestem Harry, pykamy sobie w Bigfoot. Kolejny odcineczek, moi drodzy, dzisiaj weekendowy Bigfoot. I co? Lecimy dalej, zmagamy się z Bigfootem. Tam byliśmy we wiosce. Jesteśmy tutaj, to pójdziemy na wprost, ogólnie tam, żeby zobaczyć, co tam jest. Mamy jakieś aha, takie po prostu możemy przejść. W poprzednim odcinku trochę mieliśmy starcie z Bigfootem, tak zwaną wielką stopą. I trochę powalczyliśmy zbytnio, no nie, coś tam wzięliśmy mu z życia. Więc coś tutaj się udało ugrać. Na razie musimy iść tutaj i ścieżkę poszukać, dobra. Teraz tak. Dobra, tu. I tam. Musimy jakoś to szybko, może nie szybko, ale powoli znaleźć ten Bigfoota, ale na razie będziemy eksplorować mapę w celu zdobycia różnych tych surowców i innych rzeczy. Dobra, a skończyła mi się stamina, mój drogi. Dobra, zaraz tutaj wejdziemy na ścieżkę. I dobra, jesteśmy już. No, minęliśmy to, ej. Wejdziemy tędy, bo to tutaj... Chyba niedźwiedź gdzieś tu był. Dobra, chyba go odstraszyliśmy. Kamienie tutaj są. My chyba mamy na razie jedną czaszkę, nie? Ej, czekajcie, nie? Gdzieś my tu mieliśmy. Okej, nie wiem co to po co, ale położymy sobie. Czekajcie, gdzie ja bym chciał iść teraz? Chyba bym się wrócił tam za te kilka domków. Tam coś tam może być. Więc to jest gdzieś. Musimy iść gdzieś tam. Więc no <clears throat> lecimy, moi drodzy, przed nami długa wyprawa. Więc ja chyba zaraz... Dobrze, moi drodzy, zaraz będziemy na miejscu tutaj. Chodźcie, moje sławki, o. Zaraz będziemy tutaj na miejscu.
Czekajcie. Dobra, mamy to. Przez barierki jazda. Kolego. Mogę, o, mogę. Dobra. Mamy mięso, które się przyda, jeśli chodzi o stawianie pułapek. Ej, ale typie, dobra. Jeśli chodzi o stawianie pułapek, przyda się tutaj te mięsko, żeby po prostu zwabić Bigfoota. Bo wtedy przyjdzie, pacnie i będzie uwięziony. Musimy też zacząć ustawiać kamery w ogóle, żeby jakoś go tutaj móc namierzyć, bo kamery dają nam tutaj... Kurde, kamery dają nam sygnał, że tutaj Bigfoot był. Gdzie mamy kamerę? Okej. Mamy to. Kolejna noc, nie spojrzałem która. I tu mamy co? Jakiś kod 1030. Ale pytanie do czego? Tego też nikt nie wie. No. 1030. Czekajcie, bo tam coś mamy też, nie? Czy nie? Dobra. 1 0 1030. Chodźmy trochę na przełaj może. Gdzie to się kończy, no? Tutaj coś jest, czy nie? Okej. Okay. 0, 0, 0, nie. Gdzie? Dobra, nie tam. Do tamtej kolejnej odnogi. <clears throat> Gdzie jest ścieżka? Dobra. Ja najwyżej tutaj przytnę. I się zobaczymy tam już na miejscu. Dobra, moi drodzy, tutaj zbliżamy się do kolejnego lokacji. Mamy aż... Oj. Takie duże. Dobra, a kibel. Nie wiem, po co to sprawdzam w ogóle. Wiem, że tutaj też są, moi drodzy, fajerwerki, które można... No.
No, ej, dobra, no nie wyszło, no. Dobra, zbutował mnie, kurde, blaszka, no. Gdzie on jest? Tam gdzieś chyba poleciał? Czy nie? Weź mi życie, ej. Ha. Idź tam. Nie, czekajcie, dajcie mi to. Gdzie on jest? Tam poleciał, dobra, lecimy. Najwyżej się wrócimy. Gdzie on jest? Dobra, gdzieś tu? Dobra. Ty, niedźwiedź. Dobra. No i co? Co to jest tutaj? Jest, dobra, Mamy gnidę, gdzie? Dobra, jest. Dobra, jest, mamy to. Jest nasze. Dobra. Nie wiem, czy mi się uda go dogonić. I chyba się zezłem. Moi drodzy. Nie, tam zaczęło działać. Dobra, widzę go na minimapie. Lecimy na bagna. Dobra, pościg ogólnie za wielką stopą. Kurde, w końcu coś się dzieje, moi drodzy. Więc jest jakaś akcja, coś jest tam, widzę go. Aj, tu woda, ej, kurde. Idziemy na przełaj. Kurde, no. Trochę ciężko. No jest szybszy niestety. Ja akurat się wdupcyłem na bagna, tutaj mokradło jakieś. Ale gwieździste niebo, moi drodzy, no. Ładnie tutaj. On jest gdzieś tutaj. Ja głupi zamiast iść bokiem, to ja tutaj ten. Chodźmy tu. Chodźmy tu. Okej. Jabłeczka. A i tutaj też jeszcze, gdzie ten... Gdzie to się kończy, ludzie? Ta woda mnie dobija, no. To już się powinno dawno skończyć, ej. Dobra, już go stracę prędzej. Dobra. To jest suchy ląd, moi drodzy. Dobra, no i kij, straciłem go. Przez tą ogradą wiedział gdzie iść, nie, oby nie. Gdzieś tu idzie, na. Typie, jak nas wyrolował. Okej. Okay.
Dobra. Okej. Nie, no dobra. Ale dobra, no. Dobra, uspokój się, no. Gdzie on się stracił? No daj mi pierw tą apteczkę. Bo on gdzieś... Nie, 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 ja tędy teraz... O nie, on chyba... Gdzie on teraz leci? Nie wiem sam, bo w sumie gdzie lecieć. Moi drodzy. Dobra. <clears throat> Tutaj podążę. O nie, tam chyba będzie też coś, jakaś platforma czy coś na pewno. Chyba straciliśmy go, ale to nic. Tam coś jest, już widzę. Może tam coś będzie ciekawego, mam na taką nadzieję. Bo po to przemierzałem taki hektar, żeby tylko tutaj takiego robić. Okej, okej. Dobra. Dobra, mamy domek, kubełek. Dobra, przynajmniej coś tutaj pozwiedzamy i mam nadzieję, że coś zdobędziemy. Shotgun by się przyda, nie narzekałbym. Okej. Tylko po kolana nic nie idzie. Ja pamiętam chyba, że raz wygrałem nim. Tylko raz przez tyle godzin gry, moi drodzy. Dobra, w końcu stały ląd. Dobra, mamy to, moi drodzy. Spam to. To mi oświeć. Ale daje lampa, moi drodzy. Tam trzymamy to zdjęcie, spoko. A, okej, standardowy film. To mi zamknij. Tu mamy to. Mam jakąś torbę pustą oczywiście. A po prostu mały domek, w którym nic nie ma. Oprócz śladów, tak? Gdzie są te ślady? A. Mamy to kolejne. Okej, czekajcie, dajcie mi. Okej. O nie. Pierdzi mi to, no. Ej, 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 ej. Dobra. Dobra. Przeładuj szybko.
Dobra, ej. Aha. Ej, ale... A, dobra, ale ten piździk daje radę. Dobra, przoduj, no. Aha, zapomniałem, że tu bagna, no. Dobra. Dajcie mi apteczkę. Już się kawki muszę napić, no. Jak on... Aha, on gdzieś tu był w ogóle. Dobra, chodźmy w tamtym kierunku, moi drodzy. Przeładuj mi to w ogóle. Więc... Trzeba to sprawdzić. Dzień się robi, to na pewno on gdzieś zniknie. Więc... Dobra, idziemy dalej. Ile mamy czasu w ogóle, bo ja nie wiem. Mamy jeszcze tam czasu marasu, więc... Coś tutaj się zrobi. My na razie idziemy tam do tej flagi. Bo tam my byliśmy, ale no coś tam nie zdążyliśmy pozwiedzać, bo nam przeszkodzono, moi drodzy. W pełni. Dobra, wychodź z tej wody i lecimy. Albo dobra, moi drodzy, to już będzie na dzisiaj koniec. Zobaczymy się jutro o godzinie 18:00. Ja serdecznie dziękuję za uwagę. Serdecznie zapraszam do poprzednich materiałów, jeśli ktoś nie widział, do nadrobienia wszystkiego, żeby być na bieżąco. I co, ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia, elo, na razie.